No, ta pani w zielonym tak fajnie skakała, jakby myślała, że ta druga pani w zielonym jej nie widzi. Nie, ale to są naprawdę duże emocje. cztery razy czterysta biegną zawodniczki. Kasabian, Man of Simple Pleasures, w tym tygodniu dwa oczka do góry na miejsce dwudzieste siódme, a w naszym studiu gość. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Zbyszek, który za, za ile? Za cztery dni pan będzie miał, tak?
O rany, nie liczyłem, środę.
W środę, no właśnie. A pa, to żona załatwiła panu dzisiaj ten wieczór, prawda?
Tak, no właśnie ja bym chciał tutaj złożyć takie oświadczenie, że nie trafiłem tutaj z własnej nieprzymuszonej woli. Jestem ofiarą spisku mojej żony i pana Marka. Oni sobie pisali, korespondowali już od miesiąca.
To ładnie brzmi.
No ale muszę powiedzieć, że jestem tutaj z przyjemnością.
Nasza czwarta od końca. Nie wiem, jeżeli było osiem, no to znaczy na czwartym jest w takim razie.
No właśnie chciałem powiedzieć, że tu tyle telewizorów u pana, że ja nie wiem, czy ja w końcu w radiu jestem, czy w telewizji.
Nie no, ale jeden. Ja co innego widzę, co innego... Na piątym jest nasza. Co innego widzę, co innego słyszę. Okej, koncentrujemy się na, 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 pan, na panu. No ale w, wszystko wyszło fajnie, tylko że żona wyjechała z dziećmi dzisiaj.
No, żona wyjechała z dziećmi i to nawet nie dzisiaj, tylko wyjechała w środę i w ostatniej chwili wychodząc z domu powiedziała mi, w piątek masz być w Trójce o dwudziestej.
A.
I wręczyła mi prezent.
To jest bardzo dobry pomysł. Z okazji urodzin wszystkiego najlepszego, a teraz ma pan szansę pozdrowić, kogo pan chce.
Dziękuję. E, tak, e, no chciałbym oczywiście pozdrowić żonę Anię, dzieci Jasia i Małgosię, które rośnie nam nowe pokolenie słuchaczy Trójki.
Obiecali, że będą słuchali teraz o tej porze.
Tak, słuchają na pewno. Cały Inowrocław chciałbym pozdrowić, miasto Grzegorza Turnaua, dumni są z tego. I Rzadkwin, w szczególności Karolinę i Bartka, którym się dzisiaj urodził Karol. Zdrowy, dziesięć punktów, wszystko w porządku. Chciałem pozdrowić moją rodzinę, rodzinę żony, moją rodzicę, mamę Ani, jej rodzeństwo z rodzinami, moich kuzynów, Roberta z Kasią, kolegów, Basię, Irka, a także koleżanki i kolegów z działu marketingu w Neti, gdzie pracowałem do niedawna. I na koniec chciałbym pozdrowić też Remka Siudzińskiego, który dokładnie w dniu moich urodzin o dziesiątej czterdzieści cztery startuje w rajdzie rowerowym wokół Austrii. Będzie jechał sześć dni bez przerwy, około dwa tysiące kilometrów. E, tutaj bym prosił wszystkich słuchaczy Trójki, żeby weszli na stronę w w w kropka ultrakolarz kropka p l i tam będą mogli go dopingować es em esowo za pomocą Facebooka, jakim jest wygodnie. A teraz chciałbym dedykować piosenkę wszystkim, których pozdrowiłem i wszystkim znajomym z dwudziestego ósmego miejsca na dwudzieste szóste. Cztery tygodnie na liście, dwa do góry, Rebeka, Maja Kleszcz and Incarnations.